Siedem kluczowych umiejętności na rynku pracy w najbliższych latach. Cześć! Witamy na kanale NAIS Education, gdzie odkrywamy świat edukacji, nauki i technologii. W dzisiejszym filmie skupimy się na temacie, który nurtuje wielu z Was. Jakie umiejętności zdobyć, żeby nie tylko przetrwać, ale i prosperować na ciągle zmieniającym się rynku pracy. Przed Tobą siedem kluczowych umiejętności, które moim zdaniem będą miały ogromne znaczenie w przyszłości. Zapnij pasy, bo bierzemy się za temat, który może ukierunkować Twoją karierę zawodową. Programowanie staje się tak powszechne jak znajomość języka obcego. Kod to język komputerów, a technologia jest wszędzie. Tworzenie aplikacji, stron, analiza danych to supermoce na rynku pracy. W dzisiejszym świecie niemal każda dziedzina naszego życia jest w jakiś sposób związana z technologią. Od prostych aplikacji mobilnych po zaawansowane systemy sztucznej inteligencji. Programowanie jest językiem, który napędza te technologie. Niezależnie od tego, czy pracujesz w finansach, medycynie, marketingu czy przemyśle rozrywkowym, umiejętność programowania pozwala zrozumieć i uczestniczyć w tym, jak technologia kształtuje nasz świat. Sprawdź kursy online, edukuj się i otwórz drzwi do nieskończonych możliwości najnowszych technologii. Dane to nowe złoto, a umiejętność ich wydobycia i interpretacji to klucz do sukcesu w dwudziestym pierwszym wieku. Żyjemy w erze Big Data, gdzie każda decyzja, od marketingu po produkcję, opiera się na analizie ogromnych zbiorów informacji. Umiejętność wyciągania wniosków z tych danych, dostrzegania trendów i wykorzystywania ich do podejmowania trafnych decyzji to coś, co wyróżnia liderów od reszty. I nie mówimy tu o skomplikowanych algorytmach dostępnych tylko dla wąskiej grupy specjalistów. Istnieje mnóstwo narzędzi, które ułatwiają analizę danych nawet osobom bez technicznego wykształcenia. Kluczem jest krytyczne myślenie i umiejętność zadawania właściwych pytań. Pamiętaj, dane bez interpretacji to tylko ciąg cyfr i znaków. Naucz się je czytać, a odkryjesz przed sobą zupełnie nowe perspektywy. W dobie social mediów, e-maili i wideokonferencji mogłoby się wydawać, że komunikacja to pestka. Nic bardziej mylnego. W rzeczywistości umiejętność efektywnej komunikacji jest dziś ważniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Chodzi o to, żeby umieć jasno i precyzyjnie przekazywać swoje myśli zarówno w mowie, jak i na piśmie.
Współpraca zdalna wymaga od nas jeszcze większej dbałości o sposób, w jaki komunikujemy się z członkami naszego zespołu. Jasne instrukcje, konkretne pytania, empatyczne podejście do rozmówcy – to wszystko składa się na obraz skutecznego komunikowania się. Pamiętaj, że komunikacja to nie tylko przekazywanie informacji, ale także budowanie relacji. A dobre relacje to fundament sukcesu w każdej dziedzinie życia. Jeśli jest jedna rzecz, której możemy być pewni w kontekście przyszłości, to to, że będzie się ona zmieniać. I to w tempie, które może przyprawiać o zawrót głowy, bo przecież jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Dlatego tak ważne jest, żeby nieustannie poszerzać swoje horyzonty, uczyć się nowych rzeczy i być gotowym na adaptację do nowych warunków. Nie chodzi o to, żeby co roku zmieniać zawód, ani uczyć się na pamięć wszystkich nowinek technologicznych. Kluczem jest otwartość na nowe doświadczenia, chęć poznawania różnych punktów widzenia i umiejętność wyciągania wniosków z popełnionych błędów. Pamiętaj, że nauka to proces trwający całe życie. Bądź ciekawy świata, zadawaj pytania, szukaj inspiracji i nigdy nie przestawaj się uczyć. Numer pięć. ZarządzanieProjektami, okiełznaj chaos i sięgnij po sukces. W dzisiejszym świecie wielozadaniowość to nie tylko umiejętność, ale konieczność. Potrafimy pisać maila, odpowiadać na wiadomości i jednocześnie śledzić prezentację na spotkaniu online. Ale czy robimy to wszystko efektywnie? Tu właśnie do gry wkracza ZarządzanieProjektami. To umiejętność organizowania swojego czasu i pracy w taki sposób, żeby realizować cele w terminie i bez zbędnego stresu. Dobre ZarządzanieProjektami to klucz do zachowania równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Narzędzia takie jak Trello, Asana czy Notion mogą pomóc Wam w planowaniu zadań, śledzeniu postępów i współpracy z innymi. Pamiętaj, że dobrze zaplanowany projekt to połowa sukcesu. sześć. Kreatywność. Wyróżnij się z tłumu w erze automatyzacji. W świecie, w którym coraz więcej zadań wykonują maszyny, kreatywność staje się cechą na wagę złota. Algorytmy analizują dane, ale nie myślą nieszablonowo. Kreatywność to łączenie niezwiązanych elementów, tworzenie czegoś z niczego i wyróżnianie się. W świecie zdominowanym przez sztuczną inteligencję, kreatywność będzie kluczem do sukcesu.
siedem. Cyberbezpieczeństwo. Chroń swoje dane w sieci, niczym król Jagiełło strzegł skarbca koronnego. Żyjemy w czasach, gdy nasze życie toczy się w znacznej mierze online. Cyberbezpieczeństwo przestaje być abstrakcyjnym zagadnieniem zarezerwowanym dla specjalistów od I T, a staje się kwestią kluczową dla każdego z nas. Warto zaznaczyć, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku liczba firm, które zarejestrowały przynajmniej jeden incydent związany z cyberbezpieczeństwem, wzrosła aż do sześćdziesięciu sześciu procent ogólnej liczby firm. To oznacza, że zapotrzebowanie na specjalistów z obszaru cyberbezpieczeństwa będzie w najbliższym czasie na bardzo wysokim poziomie. Podsumowanie. Przyszłość należy do przygotowanych. Przedstawiliśmy siedem kluczowych umiejętności na rynku pracy przyszłości. Świat rozwija się w zawrotnym tempie. Inwestuj w swój rozwój i zdobywaj nowe umiejętności. Zasubskrybuj kanał NAIS Education i daj znać w komentarzu, która z umiejętności Twoim zdaniem jest najważniejsza. Do zobaczenia w następnym filmie.